Przez dłuższy czas byliśmy słabszą stroną szerszej społeczności kryptowalut, często odrzucani i poddawani zalewowi sceptycyzmu i bezpodstawnej krytyki. Ale dzisiaj jestem tutaj, aby obalić błędne przekonania i naświetlić prawdę, co niewątpliwie wprawi Cię w zachwyt i potwierdzi naszą pozycję jako świadomego i wizjonerskiego kolektywu, jakim zawsze byliśmy. Co więcej, jestem podekscytowany możliwością omówienia nadchodzącej możliwości dla posiadaczy X R P wykorzystania swoich aktywów w celu generowania zysku i nie mam tu na myśli typowych modeli zautomatyzowanego animatora rynku. Wielu z nas ma X R P w uśpieniu, ale mam zamiar przedstawić Państwu innowacyjny dodatek do księgi X R P, który całkowicie zmienia zasady gry. Twoje zaangażowanie w te treści jest nieocenione, a jeśli uznasz te spostrzeżenia za wzbogacające, zachęcam Cię do polubienia i subskrybowania, aby uzyskać więcej. Przejdźmy teraz do odkrycia, które na nowo zdefiniuje księgę X R P i umożliwi nam aktywne wykorzystanie naszego X R P, a nie tylko jego przechowywanie. Czas zająć się wszechobecną narracją, która od dawna nęka społeczność X R P. Zostaliśmy napiętnowani jako osoby odstające, zwolennicy teorii spiskowych i wprowadzeni w błąd przez większą populację kryptowalut. Rzeczywistość jest jednak taka, że ci krytycy nie mogą być dalej od prawdy. Weź pod uwagę główne narracje kryptograficzne i podmioty, które zostały okrzyknięte autorytatywnymi, takie jak CoinDesk. Zastanów się nad swoją osobistą listą pięciu najważniejszych postaci w przestrzeni kryptograficznej. Kiedy ujawnię punkt widzenia CoinDesk na tę kwestię, zrozumiesz, w jakim stopniu społeczność X R P wyprzedza konkurencję. Wiele osób zajmujących się kryptowalutami nie docenia praktycznych zastosowań kryptowalut w naszym nadchodzącym ekosystemie finansowym. My natomiast szukamy wymiernej użyteczności i poszukujemy zasobów cyfrowych, które można bezproblemowo zintegrować z systemami finansowymi jutra. Wspieramy profesjonalne zespoły, które współpracują z organami regulacyjnymi i głównymi instytucjami w celu opracowywania znaczących innowacji. Gdy ujawnię najnowszy tweet CoinDesk przedstawiający wybrane przez nich najbardziej wpływowe postacie w branży kryptowalut od dwa tysiące czternastego roku, rozpoznasz tę rozbieżność. Wśród nich znalazły się nazwiska takie jak Vitalik Buterin i Satoshi Nakamoto, które choć dyskusyjne, nie są całkowicie zaskakujące. Jest też Brian Armstrong, który pomimo swojej roli w Coinbase nie był szczególnie rewolucyjny ani głośny. Nie jest to całkowicie szokujące, ale nasuwa się pytanie, naprawdę, Brianie Armstrongu? Podsumowując, nadszedł czas, aby pozbyć się błędnych przekonań i przyjąć postępy, które mają podnieść poziom społeczności X R P. Bądź na bieżąco, ponieważ to, co nadejdzie, niewątpliwie odmieni naszą wspólną podróż z X R P. W dynamicznej dziedzinie zasobów cyfrowych konieczne jest rozpoznanie prawdziwych pionierów i katalizatorów zmian. Weźmy na przykład osobę stojącą na czele jednej z największych giełd kryptowalut. Jego nieustające poparcie dla integracji kryptowalut z globalnym gobelinem finansowym jest po prostu niezwykłe. Jego wysiłki mające na celu kształtowanie i poruszanie się w złożonym krajobrazie regulacyjnym na różnych kontynentach odegrały kluczową rolę w kształtowaniu przyszłości branży. Umieszczenie go na jakiejkolwiek liście wpływowych postaci jest nie tylko uzasadnione, ale stanowi świadectwo jego wpływu na przestrzeń.
Przejdźmy teraz do areny politycznej, gdzie wkład w kryptowalutę jest mieszany. Są tacy, którzy pomimo swoich wysokich stanowisk i głośnego wsparcia dla zasobów cyfrowych nie przełożyli jeszcze swojego entuzjazmu na wymierny postęp legislacyjny. Ich zdecydowane wsparcie dla jednej kryptowaluty, choć godne uwagi, nie zapewnia szerszego wpływu potrzebnego do napędzania branży. Z kolei inne pozostawiły niezatarte ślady, aktywnie uczestnicząc w procesie regulacyjnym, kształtując polityki sprzyjające innowacjom, zapewniając jednocześnie ochronę konsumentów. Jeśli chodzi o osoby powiązane z głośnymi wydarzeniami rynkowymi, ich wpływ jest niezaprzeczalny, choć z powodów kładących się cieniem na branżę. Tworzenie projektów, które dramatycznie zakończyły się niepowodzeniem, podważa wiarygodność i stabilność ekosystemu kryptowalut. Ich działania służą jako przestroga, przypominając nam o znaczeniu należytej staranności i potencjalnych konsekwencjach niekontrolowanych spekulacji. W kręgach regulacyjnych są postacie, które zwróciły na siebie uwagę swoim zaangażowaniem w głośne sprawy. Choć ich bezpośredni wpływ na krajobraz regulacyjny branży może być dyskusyjny, nie można ignorować ich obecności w dyskursie. Odgrywają rolę w kształtowaniu narracji i wpływaniu na odbiór publiczny, nawet jeśli ich działania nie przyniosły jeszcze znaczącej przejrzystości regulacyjnej. Przechodząc do wizjonerów technologii, ich wkład w infrastrukturę i filozofię kryptowalut jest znaczący. Ich skupienie się na jednej kryptowalucie rodzi jednak pytania o szerokość ich wpływów. Prawdziwą miarą wpływu jest wspieranie zróżnicowanego i włączającego ekosystemu, który zachęca do innowacji w całym spektrum zasobów cyfrowych. Omawiając podmioty poruszające się i wstrząsające światem kryptowalut, nie można przeoczyć architektów stojących za jedną z najważniejszych sieci blockchain. Ich nieustanna pogoń za zastosowaniami w świecie rzeczywistym, współpraca z organami regulacyjnymi i zwycięstwa na arenie prawnej stworzyły precedens dla branży. Ich nieobecność na liście wpływowych osobistości to nie tylko przeoczenie, jest to rażące pominięcie, które nie uwzględnia ich fundamentalnej roli w przyspieszaniu przyjmowania i integracji technologii blockchain. Krajobraz zasobów cyfrowych jest kształtowany przez tych, którzy nie tylko budują infrastrukturę, ale także współpracują z instytucjami, które określą jej przyszłość. Prawdziwy wpływ ma praca wykonywana w celu wypełnienia luki między tradycyjnymi finansami a rozwijającym się światem kryptowalut. Chodzi o tworzenie wartości poza szaleństwem spekulacyjnym, tworząc podwaliny pod rewolucję finansową, która będzie włączająca, bezpieczna i przyszłościowa. Pomijanie takich pionierów w dyskusjach na temat wpływów jest nie tylko zaskakujące, stanowi to wyraźne przypomnienie o potrzebie głębszego zrozumienia kluczowych twórców branży. Nastroje panujące w niektórych kręgach kryptowaluty, które często mają na celu dyskredytację Ripple i X R P, opierają się na braku zrozumienia. Nasza przewidywalność wielokrotnie się potwierdzała. Przewidywaliśmy, że podmioty finansowe przyjmą księgę X R P do transakcji pieniężnych.
Przewidywaliśmy wynik sporu prawnego z S E C, twierdząc, że X R P nie jest papierem wartościowym, a triumf Ripple nie był dla nas zaskoczeniem. W ogólnym rozrachunku ci, którzy mówią negatywnie, staną się nieistotni, a wpływ Ripple'a zostanie doceniony na całym świecie. Ważne jest, aby podkreślić niewykorzystany potencjał X R P jako czegoś więcej niż tylko uśpionego aktywa w Twoim cyfrowym portfelu. Obecny brak funkcjonalności inteligentnych kontraktów w księdze X R P ogranicza naszą zdolność do wykorzystania naszych pozycji. Jednak horyzont jest jasny wraz z pojawieniem się sieci Flare, która umożliwi transformację X R P w F X R P, odblokowując nowe możliwości generowania zysków. Proces konwersji X R P na F X R P w sieci Flare zmienia zasady gry. Nie chodzi o realokację całego Twojego X R P, ale o strategiczne uczestnictwo w tym innowacyjnym ekosystemie. Współpracując z F X R P, możemy inwestować, pożyczać, a nawet zagłębiać się w rozwijający się świat N F T, tworząc zdecentralizowany plac zabaw finansowych dla entuzjastów X R P. Ta ewolucja jest istotna dla wyceny X R P. W miarę przesyłania X R P do sieci Flare i wybijania waluty F X R P, oryginalny X R P jest skutecznie wycofywany z obiegu, zmniejszając podaż i potencjalnie zwiększając popyt i cenę. Mechanizm ten podkreśla praktyczną użyteczność, która może zwiększyć wartość aktywa. Zachęcam do zapoznania się z dostępnymi treściami edukacyjnymi, takimi jak obszerna analiza Mike'a B. Fresha. Jest to okazja do zrozumienia transformacyjnego wpływu, jaki ten rozwój będzie miał na księgę X R P i szerszy krajobraz finansowy. Działając proaktywnie i angażując się w sieć Flare, jesteśmy nie tylko widzami, ale pionierami nowego paradygmatu finansowego. Instytucje na świecie w końcu to przyjmą, ale my będziemy mieli tę przewagę, że pierwsi na to przyjdą. Na zakończenie zapraszam Cię do kontynuowania z nami tej podróży, odkrywania innowacyjnych zastosowań X R P i ekscytującego potencjału zdecentralizowanych finansów. Wasze wsparcie i zaangażowanie są nieocenione. Razem pokonajmy tę nową granicę i wykorzystajmy stojące przed nami możliwości.